Przyczyną niedziałającego radia jest blokada antykradzieżowa, którą w prosty sposób technik serwisu Opel jest w stanie usunąć na podstawie prawidłowego kodu, który użytkowniczka dostała wraz z dokumentami w czasie zakupu nowego auta. Spróbujmy rozblokować radio.
Czyli tam widać, co się pojawia na ekranie. Na ekranie było save, tak?
Napis save dokładnie.
Save, tak się pojawia na ekranie.
No i w tej chwili przy próbie Astra dwa, yy, rocznik dwa tysiące czwarty.
A w jakim jesteśmy aucie? Czy to działa we wszystkich Astrach tak samo jest?
We wszystkich Astrach z firmowym radiem. C D R pięćset, yy, C D trzysta.
Rozumiem. C D R pięćset, C D R trzysta.
trzysta, dokładnie. Były starsze modele wersji.
Czyli te typy samochodu.
Tak jest, wers-, wersje starsze były z napędem kasetowym.
Te typy radia. Mhm.
Dokładnie.
Okej. Rany.
Jest.
No jest.
Więc tak, e, rozumiem, że po tej wymianie akumulatora ma Pani,
Tak, mam problem, żeby włączyć w ogóle radio.
żeby włączyć radio. Faktycznie, potwierdzam, że potencjometr
Potencjometr w ogóle nie działa, także tutaj
trzeba mocniej nacisnąć. Natomiast widać, że to radio e, powinien zobaczyć specjalista. Te części zamienne jesteśmy w stanie uzupełnić. Dobrze, spróbujmy rozblokować to radio. E, przekręcamy zapłon, pojawiają się kontrolki, przytrzymujemy przycisk A S w radiu, jest to jedna z funkcji na stałe i trzymamy kilka sekund.
Momencik.
I teraz w czasie naciskania wciskamy potencjometr. Widzę, że problem faktycznie z tym potencjometrem. Powtórzmy jeszcze raz czynność. Przekręcamy zapłon, wciskamy A S i próbujemy włączyć radio. Usłyszeliśmy charakterystyczne pyknięcie. Komputer prosi nas o podanie czterocyfrowego kodu. Czy Pani posiada taki kod?
posiadam takie kody.
Rozumiem. Mamy tutaj typ radia i kod, w tym przypadku osiem jeden pięć zero. Spróbujemy go wprowadzić.
Mogę jeszcze raz zobaczyć, gdzie to jest?
Proszę bardzo.
Taka karteczka. Ja ją powinnam mieć w dokumentach.
Dokładnie.
Radio typ widzę, widzę. osiem jeden pięć zero.
Dokładnie.
Okej.
Jest to tak zwany Opel Carpass, karta bezpieczeństwa, karta kodowa.
Okej.
Dobrze, pojawi, pojawiły nam się cztery kreski. Pierwsza kreska oznacza rząd tysięcy, druga setek, trzecia jedność, dziesiątek, czwarta jedności. Kod może być, wiadomo, od zera do dziewięciu, więc no, przy sześciocyfrowej klawiaturze nie jesteśmy w stanie uzyskać na przykład liczby osiem. Ale producent to rozwiązał w prosty sposób. Ilość naciśnięć dany, danego klawisza w rzędzie odpowiednim, czyli tysięcy setek, pozwoli nam uzyskać daną cyfrę. Czyli spróbujmy. Tutaj mamy ósemkę na początku, czyli musimy jedynkę naciskać tyle razy, aby
Zobaczyć ósemkę.
osiągnąć cyfrę osiem.
Ach, czyli jakby jedynka odpowiada tysiącom, dwójka setkom, trójka dziesiątkom i czwórka jednością.
Pojawiła się. Dokładnie. Teraz tak, przechodzimy na rząd, na rząd setek, wpisujemy jedyneczkę, czyli dwa razy mamy jedyneczkę.
Rozumiem. Jedynka jest.
Rząd dziesiątek, uzyskajmy piątkę.
Trójkę naciskamy i dochodzimy do piątki. Dobra.
Pani Doroto, w ramach ćwiczeń proszę wprowadzić zero.
Czyli przy czwórce wciskamy.
zero. Mamy kod, upewniamy się, że jest prawidłowy. Oddaję kartę. Przytrzymujemy przycisk A S do charakterystycznego pyknięcia. Dobrze. Zaczął nam wyszukiwać stację. Radio można uznać za uruchomione.
To też troszeczkę wiąże się z tym, co się pojawiło na początku tego
No to co, jedziemy na wakacje.
Panie Sławku, dziękuję za pomoc, a pani Dorocie też dziękuję.
konkursu, czyli rozmawialiśmy o Dolnym Mieście. Wszyscy tutaj okoliczni ludzie skończyli się, że zostali.
Wreszcie pojawił się uśmiech.